Przed zaczęciem materiału przybywam do Was z ogłoszeniem duszpasterskim. Pierwszy link w opisie pozwoli Wam założyć konto w LETYSHOPS. Fajna rzecz. Wiem, że wielu z Was dobrze ją zna i raczej nie trzeba przedstawiać, bo o LETYSHOPS mówili już naprawdę duzi twórcy. Działanie jest w sumie banalnie proste, a oszczędzić kasy można naprawdę sporo. Znajdziecie tam skategoryzowane sklepy: elektronika, ubrania, kosmetyki czy nawet motoryzacja. Spory cashback za zakupy można teraz dostać na przykład na Allegro. Do rejestracji wystarczy Wam w sumie tylko adres mailowy i hasło. W ciągu na przykład kilku miesięcy, czy nie wiem, na przykład roku, na wasze konto może wpaść naprawdę sporo kasy z tego cashbacku. Jakbyście się zastanawiali, jak to działa, to LETYSHOPS dostaje prowizję od sklepów za doprowadzenie was jako klientów do nich. Prowizją się po prostu z wami dzieli właśnie w formie takiego cashbacku. Skoro już wiecie, jak oszczędzić, to lecimy. Troszkę nietypowo. Zresztą zobaczcie sami.
Co robią normalni ludzie o czwartej rano? No śpią. Co robią nienormalni ludzie o czwartej rano? No ubierają termo, <laughs> aktywne ciuchy, bo jest minus jeden i lecą nagrywać malucha, szybkiego malucha. Witam was wszystkich, moi kochani, bardzo serdecznie w materiale iście zimowym. Zakładam już zimową kurtkę, pakujemy się i mówię absolutnie poważnie, jest czwarta rano. I nawet bierzemy ze sobą dodatkowe oświetlenie, moi kochani, tu i tu. Ze względu na to, że nie było jeszcze wschodu słońca. A co za tym idzie, nie mamy jeszcze ładnego światła do nagrań, a materiał musimy tak wcześnie zrealizować z uwagi na to, że tylko teraz mamy możliwość nagrywania na torze. Dla was w tym momencie wlatuje intro, a ja pokażę wam w tym odcinku coś naprawdę popieprzonego. Naprawdę nie ta godzina, nie? Nie, nie, nie. W ciągu ostatniego tygodnia dwa razy wyjeżdżamy z chaty o czwartej rano. Ostatnio nagrywaliśmy Dragstera o czwartej rano. Ty, właśnie, kurde. Chciałem jeszcze wam powiedzieć, a propos tego wszystkiego, co my nagrywamy w sumie ostatnimi czasy, że cały ten kanał powstawał na samym początku na bazie tego, że pokazywałem wam fajne, popaprane rzeczy, które znajdują się w polskich garażach i są zbudowane przez najczęściej Polaków. I odbiłem od tego później strasznie na rzecz y, robienia wszystkich projektów samochodowych i tak dalej. I oczywiście te projekty samochodowe to jest mega ważna część tego kanału i ona pewnie dalej będzie głównym jakby core tego kanału. Natomiast chciałbym dalej wam pokazywać te wszystkie rzeczy, które są popaprane w tych polskich garażach i które moim zdaniem są mega warte uwagi i tego właśnie, żeby na taką szeroką skalę wam pokazać, że na przykład jak ktoś wpakował taki motor do malucha, czyli to, co zobaczycie w tym odcinku, bądź najszybszy samochód w Polsce, czyli to, co mogliście oglądać przy okazji odcinka z Dragsterem. Także to tak krótkie wyjaśnienie i też uczulam ludzi na TikToczku, no bo wiem, że tam jest raczej młodsze grono odbiorców, że moi kochani, nie każdy samochód, który pokazuję wam na odcinku, jest mój. <laughs> Na przykład w przypadku R S sześć to jest ona moja, S trzynaście moja, druga S trzynaście też moja, E trzydzieści sześć sześć trzy moje, ale na przykład, nie wiem, ostatnio widziałem, że największy monster truck na świecie jest mój. Yy, no nie jest mój. Ale to moje.
Jak już znaleźliśmy dziuplę w cudzysłowie, to zapraszam was teraz do środka i przedstawię wam Fiata sto dwadzieścia sześć P, ale nie takiego standardowego Fiata, tylko Fiata z piekła. Zapraszam. A jak już przedstawię wam Fiata, to przedstawię wam również Damiana i przedstawię wam również Kazika.
Witaj. Cześć.
Damian, czyli założyciel projektu, tak?
<laughs> Tak, dokładnie.
Jak, jak to jest? Zbudowałeś, założyłeś.
No poznaliśmy się paręnaście lat temu tak naprawdę.
No.
No i powstał ta, taki, taki sprzęt, tak? Kazimierz ma warsztat, ja się mechaniką nie zajmuję, robię całkiem coś innego, no ale wiesz, no skoro był samochód, był jakiś potencjał, no to w głowach się zrodziły dziwne pomysły.
No. Do, dziwne pomysły to jest klucz dzisiejszego odcinka, moi kochani. Fiat sto dwadzieścia sześć P, siedemset, ile? siedemset pięćdziesiąt, siedemset siedemdziesiąt kilo wagi?
siedemset osiemdziesiąt kilogramów.
siedemset osiemdziesiąt kilogramów wagi i uwaga, czterysta koni mechanicznych. Motor y, dwulitrowy z Fiata, tak?
Świata Kromy dokładnie.
Tak, dokładnie. Fiat Croma, tylko ta pierwsza generacja, sto pięćdziesiąt pięć koni w serii.
Okej, sto pięćdziesiąt pięć w serii, cztery paki teraz. O planach na to, co później się będzie tutaj działo, to powiemy później.
Tak, to już znasz plany, więc...
Tak, i skrzynia też z Fiata Cromy to łyknęła, no bo to tak jak mówiliście wcześniej.
Tak, dokładnie. Z wrzuconą szperą od e, Fiata Coupe, bo to jest dokładnie ta sama skrzynia.
Okej, no bo jakby to jest motoryzacja tamtych czasów, czyli miałeś serię sto pięćdziesiąt koni, ładujesz czterysta koni, pewnie pięć i pół paki Newta.
Po, no powinno być mniej więcej,
Powinno być.
No.
tak.
I, I to i tak łyka na wszystkim, co seryjne. Także to jest mega popaprane i jeszcze chciałem się ciebie zapytać od razu teraz na wstępie, bo ja się założę, że to ludzi interesuje jakby najbardziej. Oprócz tego, jak to pali laka, ale to w drugiej części materiału. A mianowicie, czemu zrobiłeś Malczana? A właściwie czemu zrobiliście Malczana?
<laughs> No słuchaj, to jest klasyk, więc pewnie niektórzy mnie zabiją tak naprawdę, bo pociąłem klasyka. To jest Maluch z siedemdziesiątego No, z siedemdziesiątego ósmego roku pierwszy samochód w rodzinie, e, przyjęła go później siostra, dostałem go ja, no i by, była decyzja, wiesz, Ruda się zadomowiła w nim, więc była decyzja albo jakiś totalny remont, albo żyletki, no albo coś zróbmy fajnego z niego, tak?
No ale tak to by poszedł na żyletki, nie? No. No.
No jak, że już ja, że tak powiem, miałem jakieś inne auta, którymi się poruszałem, to postanowiłem, dobra, wsadźmy coś centralnie, coś mocnego, żeby było, tak? Żeby była zabawa, no i tak powstało.
No i wyszedł najbardziej dokokszony Malczan na dzielni.
Myślę, że tak. Myślę, że
W F S O by się przewrócili, <laughs> jakby zobaczyli, coście tu zrobili. Podnieśmy proszę tom tom, bo wiem, że jest jeszcze ciekawe rozwiązanie związane z amortyzatorami z przodu, tak?
tak, to jeżeli chodzi o amortyzatory z przodu, to mamy amortyzatory z Moto, czyli Kawasaki Z X sześć R. To jest też e, taka wydumka, wiesz, kilkanaście lat temu, tak? Na to, co mieliśmy dostępne i tak dalej, więc tak, tak, dokładnie.
To kiedyś był popularny mod. Chodzi o to, że za dzisiejsze zawieszenia nowoczesne, takie nie wiem, jak B C Racing na przykład, z możliwością dobicia, odbicia ze zbiorniczkami, no to kosztuje paręnaście tysięcy, nie? A tutaj można było wpakować z motocykla i pewnie kosztowało to...
Osiem stówek.
Stów, stówka za amortyzator.
Tak, stówka za Amora, a te piętnaście lat temu nie było w ogóle takich jak B C Racing w Polsce praktycznie, nie?
A. Okej.
Tak, no bo to jeszcze dostępność tych rzeczy wszystkich w Polsce, wiesz, to kilkanaście lat temu, to było, trzeba było się natrudzić, żeby coś wykombinować.
No wiem, o co chodzi. No i do tego wszystkiego chłodzenie z przodu, silnik umieszczony centralnie, intercooler z samego tyłu. Warto też wspomnieć, jako że ja budowałem, kurde, ostatnie chyba trzy czy cztery samochody na gratach od F M I C, że wy też tutaj macie pełno rzeczy z F M I C, nie?
No, e, tak, tak.
Intercooler, chłodnice, turbina też jest z F M I C?
Wszystko jest z F M I C. Węże i tak dalej, także wszystko tak samo będzie z F M I C, natomiast no to już później zdradzisz ewentualnie, jak to wygląda.
No wiem. To, co od razu zwróciło moją uwagę tutaj, to są nadkola, które są, no jakby w ogóle nie ma to nic wspólnego z normalnymi poszerzeniami, które się stosuje gdzieś tam w samochodach, bo one są gdzieś tam, powiedzmy, że dodają muskularności do auta, a tutaj mamy po prostu piętnastocentymetrowy parapet w boku i to są poszerzenia, które zrobiliście jak? Do wyścigów górskich, tak?
Tak, jeździliśmy charytatywnie przed wyścigami górskimi, e, więc musieliśmy założyć jakoś zakryć te koła, tak, według, według tutaj jakichś tam przepisów, które mają, bo tylko formuły mogą jeździć bez, e, z osłoniętymi kołami. E, no i zrobił to mój ojciec, który ma ponad siedemdziesiąt lat w cztery dni, więc szacun mu za to.
Tata jeszcze starszy niż fura. Nie wiem, nie wiem co jeszcze, jak jeszcze mam w ogóle to wam przekazać. Jest okienko, standardowe okienko jak w Malczanie. Nie wiem, jakie się otwiera. I za tym okienkiem bynajmniej nie jest tylna kanapa, a wręcz <laughs> przeciwnie, za tym okienkiem znajduje się motor. E, umieszczona centralnie, tak jak mówiłem, dwulitrowa jednostka o mocy w okolicach czterystu koni mechanicznych. Przekazywane oczywiście tylko i wyłącznie na tylną oś. Co w dalszej części tego materiału zobaczycie, z uwagi na to, że za moment zabierzemy Malczana na tor, więc będzie naprawdę bardzo ciekawie upalać czterystukonnego Malczana. A jak sobie ściągniemy tylną klapę, tak jak się to robiło w Malczanie, żeby się dostać do szatańskiej dwudziestoczterokonnej jednostki serii, no to mamy intercooler wielki z tyłu, który już z wywiadu wiem, że nie łapie dużo powietrza na chwilę obecną, że to jest troszkę problem, ale że przy przebudowie macie srogi plan na to, żeby łapało nie dość, że więcej powietrza, to więcej mocy, więcej niuta i więcej tego, co tygryski lubią najbardziej. Nie będzie się tym dało jeździć.
Będzie się dało jeździć, właśnie zresztą, że będzie się dało. No zresztą zobaczysz sam.
Serio się będzie dało jeździć? Jak już teraz pewnie jest ciężko?
Będzie się dało. Pierwsza koncepcja jeszcze opon, które mamy tutaj na tył, to są tutaj, a...
Aha, ale to, to miało być do tego teraz, czy do tego, co planujecie?
Czekaj, to może ściągnę, poczekaj, nie? Znaczy, wiesz co, koncepcje się nie zmieniają. To było do tego, co planujemy, ale nie wiem, czy nie przejdziemy na osiemnaście cali.
osiemnastocalowe sliki w Malczanie. To jest z formuły jakieś trzy opona chyba.
No, z formuły, tak. No, ale, znaczy to jest trzysetka, tak? No to jest jedna, jeden rodzaj formuły, tylko na niej jeździ. Więc zobaczymy, czy na te opony przejdziemy, czy na jakieś inne jeszcze. No bo chodzi o dostępność.
Czaicie to?
Malczan na osiemnastocalowym torowym sliku formuły.
To nie jest osiemnastka, to jest trzynastka.
To jest trzynastka, ale chcesz osiemnastkę.
To jest trzynastka. Mamy do decyzji albo te, albo osiemnastkę chcemy, z tym, bo mamy problem z hamulcami przednimi, wiesz?
No. No.
Jeżeli damy trzynastkę, to tam nie upchamy za dużo rzeczy, a jeżeli damy osiemnastkę, no to jakiś tam setup możemy skombinować w miarę w sensownych pieniądzach, a na osiemnastkę też są sliki dostępne w miarę, wiesz, w fajnej kasie. A to jest trzynaście na dziesięć i pół.
No tak, ale... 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 Kurwa, <laughs> to jest chore w chuj. Wypychamy troszkę do tyłu. I to będzie komedia, nie? Lambo i Ferrari to przy tym nic, nie? Ja pierdzielę, drzwi nic nie ważą, jeszcze klatka naskarowa, e, że się jeszcze ciężej wsiada. Eee, nie jest tak, że... Nie no dobra, jednak jest. Ja pierdzielę, ale to będzie wyzwanie na tym torze. Ale jak sprzęgło chodzi ciężko. Ej, to jest najciężej chodzące sprzęgło, jakie kiedykolwiek miałem pod nogą.
Pancerna skrzynia, nie? Pancerny silnik, pancerna skrzynia, więc wszystko topornie chodzi. Wspomagania tak samo nie ma, więc...
Nie ma wspomyj?
Nie, nie.
No i tak, po prawej hydrołapa. To jest zaskakujące, bo nie spodziewałem się, że wsadziliście tu hydro. No i fajnie.
Ja mówię, że to jest, wiesz, zabawka, nie? Więc hydro musiało być.
No. Lewarek do, wybierak do zmiany biegów. Już widzę, że będę miał problem w postaci takiej, że jak chcę podnieść nogę z gazu, żeby przejść na hamulec, to już zahaczam o kierownicę. Jak jeszcze do tego bym chciał zmienić bieg, to już w ogóle to będzie śmiesznie.
No i nie odsuniemy ci fotela do tyłu, bo praktycznie siedzisz na turbosprężarce. Masz ją za plecami dokładnie. Także możesz się poparzyć.
Dobra, to nie, to nie odsuwajmy, to już coś wymyślę już. Ale to w ogóle fajnie wygląda, jakby te zegary nie są tutaj funkcjonalne ze względu na to, że podgląd jest na A D U. Czyli to jest dokładnie ten sam setup, który ja miałem w Subaru, który jest w S trzynaście, który jest w E trzydzieści sześć, sześć A M G. To wszystko to jest E Q Master i to wszystko to jest wyświetlacz A D U, który kontroluje tam parametry jak ciśnienie oleju, temperatura oleju, temperatura wody, ci-, ciśnienie doładowania i tak dalej. Ale oprócz tego są tutaj również takie oldschoolowe zegary, które wskazują praktycznie to samo. I mimo że macie to na A D U od E Q Mastera, to ja i tak bym to zostawił, bo zajebiście to wygląda. Remove before fly, to samo co, co w bazie wojskowej w przypadku Aventadora. No i to samo co ogólnie w lotnictwie i to chyba nie jest przypadek. czterysta koni w Malczanie to musi latać. No i jeżeli chodzi o środek, to tak naprawdę tyle. Nad głową mam mega dużo miejsca, więc mam jeszcze miejsce na kask, ale to ze względu na to, że siedzę tutaj na ziemi. Fotele kubełkowe, pasy szelkowe, czteropunktowe. No i najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że jak będę chciał wbić piątkę, to noga w prawo i do góry. Przez rzeczy ciekawych, oprócz tego, że wyjeżdżamy Malczanem na tor, o chyba będzie właśnie odpalany, to zobaczcie jeszcze jak podjechaliśmy, to mega zwróciło moją uwagę. Nigdy nie widziałem pick-upa od Renault w takiej budzie.
No jakbym k***a koło tego przejeżdżał, to bym nie powiedział, że to maluch. <laughs> Mega fajnie wygląda. Jakby to zrobić takie zadbane, poszerzyć trochę i wpakować jakiegoś, nie wiem, dwa J Z albo coś, żeby miało tak sześć paczek i napęd na tył, to taka trochę amerykańska zabawka. Ja pierdzielę, jak to wygląda. Muszę się uszczypnąć, bo jest szósta rano, a maluch brzmi jak jakaś rajdówka. Pakujemy świra na lawetę i jedziemy. Czy zwraca uwagę na drodze? No to w sumie wam nie powiem, bo droga o szóstej rano jest taka dość pusta, bym, bym powiedział, jest dość pusta. Na pewno zwraca moją uwagę. Szerokością kół względem komicznie malutkiej budy malucha. Dojechaliśmy i zrzucamy. Słuchajcie mordki, jeżeli kochacie Stany Zjednoczone, tak samo jak ja kocham Stany Zjednoczone, to zapraszam was do mnie na Instagrama, dlatego że równo z wyjściem tego materiału, który właśnie oglądacie, my wyjechaliśmy do Stanów Zjednoczonych. Obecnie jesteśmy w Bostonie, jutro Nowy Jork, a za dwa trzy dni do Los Angeles. Także zapraszam was, wszystko relacjonuję u siebie na storce. Im was będzie tam więcej, tym będziemy robić fajniejsze rzeczy. Lećmy dalej z tym materiałem. Jesteśmy już na miejscu i swoją drogą zobaczcie, co rzuciło mi się w oczy. M cztery, ale w białym kolorze jeszcze nie widziałem. My mamy czarną w Illegalu, no a właściwie to czarno-złotą, <laughs> czyli już taką nie czarną. I to jest w ogóle założona ta sama felga, którą ja miałem na mojej R S trójce. Zobaczcie sobie teraz na przebitce. To jest dokładnie ten sam model i widzę, że ta M-eczka nie ma ceramiki, ale moi kochani, w białym kolorze, w połączeniu z dużą ilością czarnego w połysku, fajnie to wygląda. Ciekawostka numer jeden, jak już jesteśmy na torze i zamarzam, siedmiolitrowy zbiornik paliwa, nie siedemdziesiąt, siedmiu, siedem litrów. Dwa kółeczka i tankowanie. Trwają dwa kółka rozgrzewkowe Malczana. Trzeba rozgrzać opony. A tu jest dziś jakby padał deszcz. Nie no, jest taka mgła, zobaczcie. To wszystko się osadza po prostu, a w związku z tym, że się osadza, no to mamy wilgoć na asfalcie. Moim zdaniem nie dogrzejemy opon, chyba że spalimy kapora, a nawet jeżeli dogrzejemy opony, no to niewiele to wniesie, bo i tak mamy mokry, zmarznięty asfalt. Więc nie ma co liczyć na trakcję w samochodzie, który waży siedemset osiemdziesiąt kilo i ma czterysta koni mocy, przekazywanych tylko i wyłącznie na tylną oś za pośrednictwem opony typu slick. Ale myślę, że dzięki temu przynajmniej będzie mocna frajda. Jak długo go już budujesz?
Wiesz co, on ma kilkanaście lat tak naprawdę, a budujemy go, w tym roku wzięliśmy się tak, żeby coś pojeździć, więc w tym roku te, te przeróbki wszystkie i propozycja zmiany koncepcji została ustalona w tym roku, nie?
I dogrzane. Trzeba znowu zatankować. <laughs> Ściągam kurtkę, ze względu na to, że w kurtce to na pewno nie pojeżdżę, gdyż się tam po prostu nie zmieszczę. Ale oprócz tego biorę jeszcze wlepkę, tu koło was jest. Nie ma jazdy, dopóki na pierwszy rzut oka nie widać, że to porządna fura. Kleimy?
Kleimy, dawaj.
No to klejmy i jeździmy. Gdzie? Nie chcę ci psuć konceptu.
Gdzie chcesz.
O, honorowe miejsce. Wiesz, że teraz już nie ma czterysta, tylko czterysta dwanaście.
A wiesz co, to dzisiaj niedobrze akurat.
No, musi turbo zaskoczyć, nie?
No, to jest zupełnie co innego niż we wszystkim do, co do tej pory paliłem gumę. W ogóle jest takie zupełnie inne. Stary, wszystko jest zupełnie inne.
Inne odczucia masz, nie?
Ta, zanim on wstanie i tak dalej, nie?
Całkowicie. No.
A jak już wstanie, to już fajnie ciągnie, nie? Ale wyjeżdża też przodem, bo nie ma trakcji w ogóle.
Nie, zimne mamy opony, tak? Więc...
No, nie mamy trakcji, nie?
No.
Ja pierdolę.
Było ładnie.
Teraz było ładnie, no. Nie mam pytań! Jakie są w ogóle odczucia, jak to za mną pracuje ten silnik? Jakie to wydaje dźwięki? Jazda tym po torze to jest absolutnie i totalnie co innego niż innymi autami, którymi jeździłem do tej pory. Silnik leżący praktycznie za tylną osią, ale w aucie, które rozstaw tej właśnie osi to ma może, nie wiem, ze dwa metry. Samochód mocno dociążony z tyłu, leciutki z przodu. Narwany pod kątem tego, jak turbo wstaje i zaczyna pompować moc na tylną oś. Nie jest łatwo prowadzić z uwagi przede wszystkim na to, że na torze robiło się sucho-mokro, sucho-mokro. I co w takim przypadku robi Malczan? No z uwagi na krótki tył i całą masę właśnie z tyłu, na mokrym chce się obrócić po prostu o sto osiemdziesiąt stopni. Wyspinować tym jest łatwiej niż, nie wiem, wjechać w, w dziurę na polskiej drodze, a sami wiecie, że to, to jest raczej sprawa należąca do tych z gatunku banalnych. Natomiast jak złapię troszeczkę suchego, to od razu łapię na tyle trakcji dzięki właśnie masie na tylnej osi plus oponie torowej, że chcę was wysłać, prosto w trawę was chcę wysłać. Wyższa szkoła jazdy w takich warunkach i na pewno trzeba się go nauczyć. On jedzie, stary, swoim życiem. On nie jedzie tam, gdzie ty chcesz. To ty jedziesz tam, gdzie on chce. Niemożliwe to jest. Natomiast zaczynam go po chwili łapać. Ostrożnie z kierownicą i ostrożnie z gazem, kiedy nie ma trakcji. I kaszlak, a właściwie, nie wiem, kaszlak po kolumbijskim koksie i srogiej porcji testosteronu zaczyna mnie słuchać. Gokart dla dużych chłopców z tendencją do robienia po swojemu. Tak bym go opisał jednym zdaniem.
R S sześć cztery zero V osiem na dwóch turbinach. Chyba przegrałem tę wojnę. Wysiadam. Moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za ten materiał. Jeżeli chcecie zakupić taką oto klasyczną bluzę Illegala z takim oto kapturem i takim oto napisem na plecach, to zapraszam was bardzo serdecznie na illegal pauza night kropka com. Tam sobie możecie taką oto sprawić. Dziękuję wam również, jeżeli dotrwaliście tutaj do samego końca tego materiału. Ja chciałem wam pokazać Malczana, bo uważam, że na tym kanale tworzymy najlepszą społeczność motoryzacyjną w tym kraju i uważam, że ten Malczan jako projekt tak nietypowy zasługiwał na pokazanie tutaj. No bo macie maluszka Fiata sto dwadzieścia sześć P, który ma tyle mocy, a właściciel ma taką zajawkę, że w przyszłym sezonie planuje coś jeszcze, jeszcze, jeszcze grubszego. Dziękuję wam, jeżeli dotrwaliście tutaj do samego końca. Kłaniam się nisko. No i co? Wsiadam w Malczana, jeszcze chwilę poupalam, no i zwijam. Piona.